Podpis Best Regards w e-mailu biznesowym to jest oczywiście bardzo dobra, profesjonalna forma, ale nie jedyna, o której powinniśmy pamiętać. Czasami warto zaryzykować i spróbować innych opcji, takich jak na przykład Warm wishes, all the best, many thanks, truly i absolutny przebój ostatniego roku Stay well. Jest to doskonały podpis, który jest używany często również w newsletterach, czy to politycznych, czy biznesowych, szczególnie tych amerykańskich, więc jeśli się wzorować, to na najlepszych. Podpis Stay Well wydaje mi się doskonałym uzupełnieniem dobrze nam znanego Best Regards. Czasami warto zerwać z językową rutyną i właśnie od tego jest podcast English Biz w Tok F M. Wasz przewodnik po angielskim w biznesie. Zapraszamy Was w każdy poniedziałek po godzinie siedemnastej do aplikacji Tok F M oraz na wszystkie platformy podcastowe.